Sprawdzamy, co dzieje się w tym momencie. Monika Kubiaczyk, dzień dobry. Zobaczmy przede wszystkim temperaturę. Wczoraj -6, dzisiaj -2, także idziemy w dobrym kierunku. Mowa tutaj oczywiście o Podhalu, ale opady śniegu, tak jak wczoraj z rana występowały, tak w tym momencie też nie ustają. Północna część Polski, zupełnie inna sytuacja, przynajmniej pod kątem aury. Tutaj słonecznie, w wielu miejscach już w tym momencie bezchmurnie, no i z temperaturą w większości na plusie, w Kołobrzegu do 4 stopni. Warszawa z dwójką na termometrach. Zobaczmy, co przyniesie popołudnie. Dziewiątka się pokaże w najcieplejszym momencie dnia, ale na zachodzie już 11-12 stopni. Dodatkowo słoneczna aura, umiarkowany wiatr, także jest szansa, że temperatura odczuwalna będzie wyższa od tej pokazywanej przez termometry. Krańce południowo-wschodnie. Tutaj dzisiaj będzie najgorzej. Pochmurno, z opadami mieszanymi, a także samego deszczu. Najchłodniej w Zakopanem, tam około 3 stopni powyżej zera. W środę pogodnie na zachodzie z temperaturą do 14 stopni, w centrum i na Podlasiu pochmurno z opadami deszczu. Na południu skromne niewielkie przejaśnienia, ale parasol się nie przyda. W czwartek parasolki będzie można odstawić we wszystkich regionach kraju, ale niestety słońcem nie będziemy się cieszyć. Na niebie będą królować chmury, temperatura wyższa niż dnia poprzedniego do 15 stopni. W piątek znowu deszczowo i to wszędzie, ale temperatura, jak widać, rośnie do 16 stopni przy początku weekendu. W sobotę słońcem będą mogli cieszyć się mieszkańcy centralnej części Polski, a już w niedzielę obdaruje ono porówno wszystkie regiony naszego kraju. Najwięcej tego słońca będzie w centrum, na południu, na zachodzie. Zachmurzenie umiarkowane, czyli po prostu pogodne niebo na krańcach północno-wschodnich. No i temperatura w końcu 20 stopni, a w najzimniejszym Podlasiu czy na Warmii i Mazurach 14, czyli też całkiem nieźle. To tyle na teraz. Dziękuję i do zobaczenia.